Siemaneczko, witam w kolejnym vlogu. Jestem na siłce, dzisiaj mamy wtorek. Na siłce oczywiście u mojego brata. Zobaczmy, co przygotował. Co możemy sobie ściągnąć. Chyba sobie zrobię FBW. Oczywiście nic mi to nie mówi, będę musiała sobie googlać, co to są za ćwiczenia. Dobrze jest mieć brata trenera, bo nie dość, że mogę korzystać z jego siłki za free, używać jego sprzętu za free, to jeszcze mogę sobie ściągać od niego treningi za free. Także wszyscy bracia, róbcie papiery na trenera personalnego. To lecimy z treningiem.
Guten Morgen.
Siema, idziemy na obchód po mieście z Asią.
Z jaką Kasią?
Pierwszy z Janiną.
Kasią. Nazywam się Kasia.
<laughs> Jak się nazywasz?
Kasia. Nie, nieprawda.
Pierwszy punkt Lumpix.
Lumpix. Lumpix.
Jest sekcja.
Dobra, to ja tutaj szukam.
Znalazłam chyba coś z jedwabiu.
Mamy łączoną garderobę. Przymierzalnię.
Dobrze, że się znamy, bo jakbyśmy się nie znały, to byłby przypał.
No trochę tak. A ja mam taką koszulę. Też fajna w dotyku. Przewiewna na lato. Spoko. Fajna, podoba mi się. Akurat do dresów pasuje. Teraz Rossmann. O, ja to lubię.
Oral-B. Jak my... Jakie tryby pracy?
To jest czereśnia. A to co to jest?
Bez wanilia.
Chyba wezmę czereśnię. Nie, krem do rąk czereśnia. Nie, dobra, to bierzemy tą <laughs> na promce.
Almond czy white almond? Zobaczymy, co tu jest. 100% migdały prażone.
Ten ładniej wygląda moim zdaniem.
Ale ten jest prażony, a ten jest pewnie nieprażony.
Niby prażone, no to powinno być lepsze.
Podobno ten kebab jest dobry.
A co to jest za kebab?
Nie wiem, ale podobno jest kraftowy i dobry.
Jestem na zawodach z moim bratem, robi challenge Marfa. Będę mu pomagać coś nagrywać i oczywiście wspierać mentalnie.
Mam dziś imieniny.
Klatka.
100 lat.
100 lat, 100 lat.
Z moim brosem.
Kamera akcja. Tu jest kamera.
Ja sobie tak przeglądałem z ciekawości, nie?
Tu jest kamera.
Porozmawiaj z widzami.
Żanin?
Nie, nie muszę.
Piękna pogoda. Nie zapowiadało się.
No dzisiaj mnie nie złapał nawet.
<laughs> Piękna pogoda, nie zapowiadało się.
W boksie jak byłem. Tam zaczęliśmy bieg, to mnie...
Zjadłam burrito, pół quesadillę, jednego
<laughs> Ich tylko nagrać.
Takosa.
tortilkę. Bo nie, czuję się, jakbym była w górach, a jestem nad wodą.
A czemu masz takie odczucia?
Bo z tyłu są takie
No dawno w górach się nie było, fajnie by było pojechać.
drzewka, że to wygląda jak polana przy jakimś schronisku w górach.
W góry to...
Dawaj parkour. <laughs> Już równowagę straciłam. Parkour. Chudrze. No dzień dobry, śpiochu. Balu, czy ty wiesz, że jesteś na okładce? Czy to ty? Mam tą książkę z biblioteki. Nie mogłam się oprzeć. Jako kocia matka muszę przeczytać. Siema Gigi, co robisz? Gigi. Przywitaj się z widzami. Jaki kotek. A z tyłu napisane tak. Jedni je kochają, inni ich nienawidzą. Koty mają to gdzieś. Bądź jak kot, miej to gdzieś. Gdzie, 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 gdzie. Gdzie, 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 gdzie. W ogóle umyłam sobie dzisiaj włosy nowym szamponem, który kosztował 4 dychy. Jakiś micelarny. No i miałam do niego duże oczekiwania, bo maskę mam z tej firmy i jest sztosem, a moje włosy wyglądają, jakbym ich nie umyła. Nie lubimy cię, mordo. Hejka, jestem w pracowni, otwieramy piec z tym ostatnim wypałem, o którym mówiłam, że wam pokażę. Także lecimy z unboxingiem pieca. Pierwsza półka.
To jest to szkliwo różowo-beżowe, o którym mówiłam. Tutaj sobie tak fajnie pospływało. Okej. To idzie dla mnie. Tu mamy miseczkę tą na zamówienie dla Gustawa. Pan Gustaw będzie sobie jadł z miseczki. Śliczna, śliczna. Śliczna. Kolejna półka. Tutaj większy talerzyk. Do kompletu. Fajnie wyszedł. Podoba się. I ten, i drugi. No i tutaj mamy tą piękność. Talerzyk we wzorki. Piękny. I ostatnia półeczka do kompletu. Mały talerzyk. Słodziaczek. I dwa kubasy. Tu jeden. Tak wygląda. Pokaż tu się. O chłopie. Taki wywijas. Okej. I drugi wywijas. Również elegancki. No i pięknie. To jest ten wypał. Cute. Piękne rzeczy wyszły, jestem mega zadowolona. Wypał wyszedł. A wy dajcie znać w komentarzu, czy też Wam się podobają rzeczy. Mam komplecik śniadaniowy. Proszę bardzo. Talerzyk, kubeczek. Pięknie się prezentuje z kawką. Fiu, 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 fiu. Ekstra. Patrzcie na to ucho. Jakie ładne. Zbieram się na rowerek, muszę się troszkę odstresować. Dzisiaj byłam z panem Balu na zabiegu, miał ząbka usuwanego, ale wszystko jest ok. Ząbki już są zdrowe. No a teraz jadę sobie trochę wychillować. Jest moja bryka, lekko zakurzona.
W ogóle to opowiem Wam trochę, o co chodzi z tym zabiegiem Balutka. Ostatnio byliśmy z nim u stomatologa. Widziałam, że ma zaczerwienione dziąsła po jednej stronie w buźce. No i pojechaliśmy i tam był taki obrzęk koło jednego ząbka. Jeszcze Balutek ma taki zgryz urazowy, to się nazywa, że górne kły wbijają mu się w dziąsło i robią takie dołki. No i jest to dosyć nieprzyjemne dla kotka. Miał spiłowane te ząbki po jednej i po drugiej stronie, żeby mu się właśnie nie wbijały w te dziąsła. Miał ściągany kamień, no bo już ma swoje lata i trzeba było oczyścić te ząbki. Zobaczcie, jakie kwiatuszki ładne. To są chyba irysy. Miał wyrwanego zęba jednego. Pod narkozą był, więc się troszkę stresowałam. Czy się wybudzi ładnie, czy wszystko będzie git. Od razu jak wrócił, to zjadł ze smakiem posiłek, także apetyt jest. Więc dobrze sprawdzać u weta, czy wszystko jest ok z ząbkami u kotów. Mogą właśnie mieć bolesne dziąsła i mogą się przez to dziwnie zachowywać. Fajne w ogóle mamy tutaj okolice obok siebie do jeżdżenia na rowerze. Mamy taką długą trasę rowerową. Chociaż ja to wolę po polach jeździć i tak. Gdzieś po zadupiach, żeby oglądać sobie domki, podwórka. Tutaj jest w ogóle stadnina.
No i tak mi się tutaj podoba. Wystarczy, że jest pole, kawałek pola i mi się już podoba. No i tam jest właśnie, tu mamy ścieżkę rowerową. To jest stadnina. Tam pojechałam sobie naokoło i wróciłam teraz tutaj. A teraz będziemy skręcać w lewo. I też naokoło sobie pojedziemy. Jest w ogóle tak cieplutko dzisiaj. Tak mi się to podoba, że już się zbliża lato. Tak mogłoby być w Polsce przez cały rok i ja byłabym szczęśliwa. Mam się skręcić. Teraz mamy taką drogę. No i takimi drogami się najfajniej zawsze jeździ. A ostatnio też tutaj sobie biegałam. 27 stopni było. No i co? Ja sobie postanowiłam wyjść na bieganie. Bardzo mądrze i dokładnie tutaj mi się niedobrze już robiło. Więc mam takie średnie skojarzenia z tym miejscem. Bo ledwo co tutaj przeżyłam. Tutaj pole, pole. Muszę uwiecznić ten widok. O, bączki. O, jak pięknie. A tu mnie ostatnio pies gonił, jak biegałam. Taka sytuacja. Ptaszek sobie ćwierka, kwiatki sobie kwitną, słoneczko sobie świeci, wiaterek sobie wieje. Same plusy, zero minusów.